Dzień dobry Polsko! Dzień dobry z Wietnamu, z wyspy Phu Quoc. No właśnie, zobaczcie, jak pięknie to tutaj wygląda. Taki basenik tutaj. Tutaj co prawda obok jakaś imprezownia, ale chyba nieczynna, co nas akurat cieszy. A my mamy to tutaj dosłownie 150 metrów od naszego apartamentu, także możemy już sobie tutaj przyjść. Ale słuchajcie, zachęcamy Was do oglądania naszych live'ów, naszych filmów na YouTubie. Dzisiaj sobota, więc dzisiaj wpadnie z pewnością jakiś live'ik koło godziny 10, może 9, może 11 przed południem. Także zachęcamy, zobaczycie, jak wygląda tutaj ta dzielnica, w której mieszkamy. Może pójdziemy nad morze, może pójdziemy na plażę, może, kto może nad morze. Także życzymy Wam pięknego, słonecznego i wspaniałego dnia i zapraszamy do śledzenia naszych mediów.
A które morze my wybierzemy? Jak będziecie z nami, to zobaczycie.
Dokładnie. Kto może nad morze, kto może nad morze, kto może do basenu. No tak to tu wygląda. Taki jest tu klimat. Te palmy, kokosy, to wszystko robi tu robotę. <sighs> Grudzień, panie, grudzień.